Cześć, siemano, z tej strony Nerfek365 i zapraszam Was bardzo serdecznie na drugi squad builder na moim kanale. Dzisiaj to będzie tani i dobry... Nie, dzisiaj to będzie tania i dobra Brazylia. Więc zaczynamy. Widzicie skład bez niczego. Tylko po to, żeby zobaczyć. Na bramce mamy Alexa. Kupiony za 350 monet. Strasznie mało. Jest dosyć niski, ale jego statystyki to nadrabiają. Prawy obrońca? Lucas. Dobre tempo na jego pozycję, też za 350 monet. Ja się staram jak najtaniej kupować ich. Na środku obrony mamy Leandro Almeida za 450 monet. Szukam to jakiegoś taniutkiego gracza, dobrego. I Breno. No też dobry. I jeszcze jedno przeproszenie. Ten kosztuje 600 monet, a ten 450. I jeszcze jedno przeproszenie, że tu nie będzie cała Brazylia, tylko jeden gracz, ale już nie miałem monet. O, bardzo mało. Na lewej obronie mamy Limę. Też bardzo dobry zawodnik, za 750 monet go kupiłem, bo mi się jego statystyki strasznie, ale to strasznie spodobały. Lewy pomocnik? Oczywiście Michael Bastos. Defensywny pomocnik? Josué. Sorry. Santos za 900 monet kupiony, a Josué za 650, a jeżeli nie mówiłem, no to Lima za 750. Ten za 650. A na SPO mamy Skillera. Pięciogwiazdkowca Giuliano. 5 gwiazdek sztuczek, 4 słabszej nogi. 3 jest to 1300 monet za niego wydałem. To tanio. Prawego pomocnika tu nie ma, ale jest prawy skrzydłowy. I to jest Thiago Ribeiro. Carlos. Kupiłem za 400 monet. Oraz na napadzie William. Kupiony za 800 monet. Oraz Bariso. No inaczej tani Lewandowski. Za 350 monet.
I myślę, że ten skład może wam pomóc i nim można dotrzeć do tej szóstej ligi i potem już, jak się ma strasznie dużo monet po tym momencie, to się zamieni to na o wiele lepszy. Mam nadzieję, że pomoże, no i to już będzie tyle na dzisiaj. Do zobaczenia na następnym materiale. Pa!